Chleb, podstawowy element jadłospisu, codziennie spożywany przez ludzi z całego świata, jest także owocem ciężkiej pracy na roli, bo to dzięki rolnikom pracującym w pocie czoła nie brakuje go na naszych stołach. Tegoroczne żniwa nie należały do udanych, ale szczęśliwie wszyscy mogli odetchnąć z ulgą. Plony zostały zebrane i można było świętować. A okazją do tego były tegoroczne dożynki powiatowe. Pogoda nie dopisała, ale atrakcje przygotowane przez organizatorów przyciągnęły nie tylko rolników, ale również mieszkańców naszego miasta i okolic. Uroczystości rozpoczęła msza święta, która odbyła się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kraśniku. Następnie korowód dożynkowy przemaszerował do amfiteatru. Starostowie dożynek wręczyli przybyłym chleb upieczony z tegorocznych zbiorów. Było to przypieczętowanie pomyślnie zakończonej pracy.
Chciałbym jeszcze raz serdecznie i gorąco podziękować wszystkim rolnikom za ich trud, wysiłek, za ich zapobiegliwość, żeby zboże, które urodziło się w roku bieżącym, chociaż nie najlepsze, ale zebrać i żeby zabezpieczyć właśnie ten chleb na polskim stole. I za to należą się rolnikom najwyższe słowa uznania, bo trzeba powiedzieć, że pracują w nie najłatwiejszych warunkach i ekonomicznych, a ostatnio i klimatycznych.
Wyrazy uznania wyraził również wicestarosta doktor Jarosław Czerw oraz kurator oświaty Krzysztof Babisz.
Tegoroczne zbiory okazały się być takie jak dzisiejsza pogoda, czyli nie najlepsze. Tym bardziej więc należą się słowa uznania i szacunku dla rolników, którzy mimo niesprzyjających warunków zebrali to wszystko, co urodziła Matka Ziemia. Dzięki temu będziemy mieli na stołach i chleb, i wszystko to, co udało im się zebrać. Za to im serdecznie dziękujemy.
Ze względu na pełnioną funkcję chciałbym również podziękować, że ten chleb trafia również na stoły dla dzieci. No i życzenia, aby tego chleba nie zabrakło dla wszystkich, którzy go potrzebują, a szczególnie właśnie dzieci, które tak naprawdę w wielu wypadkach potrzebują takiej troski.
Pomimo tego, że warunki ekonomiczne nie są zbyt sprzyjające dla wszystkich uprawiających rolę, jednak w szczególności trzeba było pochylić się nad tymi, których dotknęła powódź.
Nie powinniśmy zapominać właśnie o tych, którzy mieli w tym roku zalane mieszkania, zalane domy, których spotkało y, nieszczęście y, gradu. Oni również powinni odczuwać y, naszą y, pomoc. Niemniej jednak dzisiaj dożynki, a więc ten dzień, kiedy rolnikom przede wszystkim dziękujemy za to, że dzięki nim my, mieszczuchy, możemy normalnie funkcjonować.
Przedstawiciele rządu zapewnili jednak, że wszyscy ci, których dotknęła klęska żywiołowa, otrzymali dotacje.
I chciałem zapewnić, że rząd robi wszystko, aby zniwelować jak najbardziej skutki tej, tej strasznej powodzi.
Dzisiaj na temat bezpieczeństwo pracy w rolnictwie.
Środki finansowe od samego początku płyną zgodnie z planem i terminowo do samorządów.
Osobom z najlepszymi wynikami organizatorzy wręczą około godziny siedemnastej atrakcyjne nagrody.
To już jest kwestia tego, aby samorządy zarówno dla rolników i dla mieszkańców, także tych gmin, które powódź dotknęła, a którzy zostali poszkodowani z powodu tej wielkiej wody, mieli na czas przekazane te środki.
Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do stoiska kraśnickiego K R U S. Tych dwóch pięknych dżentelmenów tu właśnie przejść, przejście stojących, dwóch panów Piotrów. Funduje te nagrody i organizuje konkurs. Dziękujemy Wam serdecznie.
Poza tym wręczono również nagrody honorowej odznaki ministra i rozwoju wsi pana Marka Sawickiego dla rolników, którzy uzyskali najlepsze wyniki w produkcji rolnej. Medale starosty kraśnickiego otrzymali starostowie dożynek powiatowych pani Dorota Zych i Wiesław Kazimierz Kulik oraz przedstawiciele obchodzącego dwudziestopięciolecie istnienia Klubu Kolekcjonerów. Podczas dożynek nie zapomniano również o paniach, które z tegorocznych kłosów uwiły wieńce. Jury rozstrzygnęło konkurs na najładniejszy w dwóch kategoriach, tradycyjnej i nowoczesnej. O tym, czy trudne jest wykonanie takiego wieńca i skąd czerpały inspirację, rozmawialiśmy ze zdobywczyniami pierwszego miejsca.
Było bardzo łatwe, nie było nic trudnego. Zboże tylko trzeba było zebrać w odpowiednim czasie, powiązać sobie, obrać na wiązeczki, powiesić. A jak wianek się już wije, do roboty się bierze, to dosłownie dwa popołudnia. Te sprawy to same się robią. Wijemy wieniec, konstrukcja i dalej po kolei, po kolei. Tam jest sygnał w głowie, nie tak, trzeba tak zrobić, a no to tak. To i to się tak robi. Ja pani powiem, to Duch Święty podpowiada, jak się ma zrobić wieniec.
Każdy mógł również podziwiać plony, które prezentował zespół doradztwa rolniczego.
Stoisko Zespołu Doradztwa Rolniczego myślę, że jest barwne i kolorowe. Chcieliśmy tu rolnikom przybliżyć niektóre odmiany malin, niektóre odmiany zbóż, niektóre odmiany ziemniaków czy buraków.
Każdy chętny mógł zobaczyć, jak kiedyś produkowano masło, a także spróbować tego wyrobu. Zaś ci, którzy lubią uciec w przeszłość, mogli podziwiać wystawę Kraśnickiego Klubu Kolekcjonerów.
W zasadzie to są monety jak te z okresu drugiej Rzeczypospolitej, srebrne i mosiężne, brązowe. Niektóre też zbieram z Królestwa Polskiego, później cały okres P R L u, okres trzeciej Rzeczypospolitej, tak kolekcjonerskie, jak i monety obiegowe. Do tego jeszcze znaczki, w zasadzie od Królestwa Polskiego do chwili obecnej.
Miłośnicy czegoś słodkiego mogli zaopatrzyć się w miód, a ci, którzy lubią zdobić swoje mieszkania, mieli szansę zakupić ręcznie robione stroiki przez panie z kół gospodyń.
Koszyczki kupujemy gotowe, różyczki robione są z krepiny, każdy listek jest osobno wycinany. Jest to bardzo pracochłonne.
Na uroczystości dożynkowe przybyła również delegacja z Węgier. Przedstawiciele brali udział w warsztatach garncarskich urzędów Bęczyn i zaprezentowali swoje wyroby.
Tizenharmadik alkalommal vagyok ezen a rendezvényen.
Trzynasty raz już jest tutaj jako no, garncarz na, w Urzędowie i na, w Kraśniku.
Egy speciális magyar kerámiát készítek, a fekete cserepet.
Specjalną keramię produkuje, robi na Węgrzech, czarną keramikę.
A, a családunk kétszázötven éve készíti ezt a jellegű cserepet.
Cała rodzina już dwieście pięćdziesiąt lat produkuje, robi tę, te garncarstwo.
Punktem kulminacyjnym tegorocznych dożynek był koncert Ryszarda Rynkowskiego. Rozmawialiśmy z artystą o jego nowej płycie Zachwyt i umiejętności mądrego opowiadania swojej historii w muzyce.
Potraktowałem z Jackiem tę płytę jako y, trochę prywatne wyznania i y, ona obrazuje moje sześć lat, y, jakie, jakie upłynęło od os- ostatniej płyty, czy tam przedostatniej płyty, która nosiła ten typ Tak ma. Ona była z dwa tysiące trzeciego roku. W moim życiu się wiele zmieniło, w związku z tym chciałem o tym wszystkim z ludźmi pogadać. A ponieważ moje życie aż tak wiele się nie różni od innych życiorysów, to mam taką nadzieję, że, że w tej płycie wielu ludzi odnajdzie również ślady swojego życia.
Występ Ryszarda Rynkowskiego zakończył tegoroczne dożynki powiatowe. Publiczność niechętnie opuszczała amfiteatr w atmosferze nostalgii i zadumy, ale również z radością po mile spędzonym dniu.
Imagine all the people living life in peace.